To też jest taka możliwość. <laughs> Na forum, na tym temacie, który dotyczy tego naszego spotkania, było dużo pytań. Ja sobie te, te pytania nie wydrukowałem, ale jeżeli wy je macie, to możemy obgadać. Która to już jest? O. Możemy to obgadać teraz wspólnie. Może ktoś z was chce coś powiedzieć, bo wielu ludzi na forum, z tego co pamiętam, chciało o czymś mówić, a tu widzę teraz cisza. Ja nie chcę bez przerwy gadać.
Mm.
Co mówisz, Rysiek?
Nie, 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 ja, to, ja cały czas mam...
Ja mnie naj...
Mhm.
Wiesz, najbardziej interesuje teraz mnie temat, jak y, zacząć być samowystarczalnym, jeśli chodzi o benzynę, ponieważ prawdopodobnie doskwiera każdemu ten problem i to idzie po prostu koszmarnie, y, coraz, coraz, w coraz gorszą stronę. My nie mamy na to wpływu, my jesteśmy właśnie niewolnikami. <laughs> Pytałaś na przykład, co między innymi, bo nie odstawisz auta, prawda? Yy, oczywiście możesz, ale tak naprawdę jesteśmy uzależnieni w pewien sposób. I oni sobie, jak to się mówi, yy, znaczy korzy- korzysta się z nas, że jesteśmy uzależnieni od aut. I naj, najbardziej teraz praktycznym dla mnie problemem to jest jak, co zrobić, żeby w tej chwili ludzie dobrej woli yy, mogli yy, rzeczywiście korzystać z tego pomysłu, czy wynalazku, czy jak zdobyć tę wiedzę i przekazywać innym ludziom dobrej woli. Yy, oczywiście prawdopodobnie byłoby to karalne, nie byłoby to legalne, ale
Znaczy, benzynę można samemu wyprodukować. Jest to bardzo proste. Trzeba nazbierać plastików. P C W. Po, i nie P C W, polietylen. Nie P C W, polietylen, czyli te butelki plastikowe o takie, woreczki foliowe, tego co wszędzie się wala pełno. Można też inne plastiki, byle byłby to, może być też nawet pleksji, może być polistyren, mogą być różne, bo to i tak wszystko z ropy naftowej. I to jest bardzo prosty proces produkcji, gdzie możesz tą benzynę produkować. Trzeba tylko skombinować dodatki do benzyny, tak zwane przeciwstukowe, kupić w sklepach chemicznych i <clears throat> koszt produkcji to jest koszt zdobycia tego materiału plus energia potrzebna na ogrzanie tego.
i jakaś mała fabryczka, żeby po prostu do mięs.
Czyli w granicach, <clears throat> w granicach kilku groszy, kilku, kilkunastu góra groszy na litrze by wyszło. Wtedy można sobie samemu produkować. A to już jest technologia, no nie chcę jej tu opisywać, bo to myślę większość ludzi nie jest tym zainteresowana.
Ja myślałam o jeszcze czymś innym niż benzyna.
O kurczę, ja jestem.
A inna, inna, no to napisz do mnie, to ja ci pokażę to, ten temat ci pokażę.
Jak zrobić benzynę?
Natomiast inna rzecz, jeżeli, jeżeli ktoś nie chce produkować czegokolwiek dla siebie, Albo, bo można przerobić też samochód na, na ten, jeździć na, na oleju spożywczym.
Alkohol. Aha.
Można go też przerobić, żeby jeździć na wodzie albo na mieszance przynajmniej wody z benzyną. dziesięć do dwudziestu procent benzyny i reszta wody. Co zresztą nawet w wiadomościach pokazali kiedyś. To są rzeczy, które są powszechnie dostępne. Można je znaleźć na przykład w internecie i mam znajomego, który jeździ na mieszance ropa i woda zresztą. Jak malucha kiedyś kupił trzydzieści lat temu, to już to zrobił. To nie jest nic nowego, to jest powszechnie znane. Natomiast ja radzę kupować samochody, jeżeli już musicie kupować samochody, to elektryczne. Dlatego, że jak policzycie sobie w tej chwili kilometr, na ile was kosztuje na benzynę, a jak weźmiecie samochód elektryczny, to kosztuje co najmniej pięć razy mniej. Co najmniej pięć razy mniej. Elektryczny samochód.
No tak, ale koszt samochodu elektrycznego jest znacznie, znacznie wyższy niż
To znaczy, nie, obecny samochód przerobić na elektryczny. Obecny przerobić na elektryczny.
Joachim, mam pytanie. Jeździsz samochodem?
Ja jeżdżę trzy tysiące kilometrów rocznie.
I na co jeździsz?
Tylko po zakupy.
Ale, na, ale nie, na, na co?
Na benzynę.
Na jakim paliwie?
Na benzynę.
Trzy kilometry dalej.
A ja mogę jeszcze w sprawie tych energii, bo właśnie wczoraj rozmawiałem y, o... <clears throat> No bo pytanie było takie, jak, y, jakie źródła energii mo- mogłyby zastąpić te zużywalne źródła. No i pierwsze tam padło, że mogłoby, samochody mogłyby jechać na prąd i ten prąd by się wytwarzało w elektrowniach jądrowych. A ja mówię, no przecież to też jest paliwo. Ale wtedy usłyszałem, że termojądrowych. I te, te, ta, ta reakcja termojądrowa, zimna synteza, to wtedy nie zużywa paliwa i na tym się pracuje, prawda?
synteza, synteza zimna.
Czy kto...
Są różne elektrownie. Elektrownie, które są najpowszechniejsze i najwięcej ich jest zbudowanych, to jest chyba osiemdziesiąt pięć procent, a jeżeli nie więcej. To są elektrownie, które są wielkim, wielką stratą dla ludzkości i ludzkość przez co najmniej sto tysięcy lat będzie cierpiała z tego powodu, bo są odpady radioaktywne, na które przemysł nie ma zużycia, chyba że ktoś znajdzie sposób i zaczną je przetwarzać. Natomiast drugi rodzaj elektrowni atomowych zużywają tor, taki pierwiastek tor jest, taki metal. I on, i, i te elektrownie, tam nie ma odpadów radioaktywnych. A te odpady, które są, są nieszkodliwe. Można je zjeść, wypić i praktycznie jest to elektrownia bezodpadowa.
O.
A przy pozyskiwaniu samego toru nie ma odpadów?
No to się go wykopuje w ziemi.
Jako pierwiastek, tak?
Tak, wykopuje się.
A dużo takiej elektrowni jest?
No ma, malutko jest taki.
To jest chyba sztuczny.
Gdzie są?
A są też elektrownie, są też elektrownie, gdzie korzysta się z tej, z tej zimnej fuzji właśnie. I one, zosta- one zostały, pierwsze takie eksperymentalne, z tego co ja wiem, były budowane w osiemdziesiątych latach, przynajmniej oficjalnie.
Są, tak?
I one też są zupełnie nieszkodliwe. Ja to kiedyś tu robiłem w laboratorium i to faktycznie działa.
A ja słyszałem...
I można zbudować, tylko że w warunkach domowych zbudowanie takiej małej elektrowni, która by, by tak działała, jest dosyć niebezpieczne, bo tam się wydziela jednak dosyć dużo tlenu jednoatomowego, wodoru jednoatomowego, bardzo łatwo jest o wybuch.
<laughs>
I samochód też można na tym zrobić, ale to jest dość skomplikowana aparatura.
Latający?
Ale, ale są takie elektrownie, tak?
Tak, z tego co ja wiem, Chińczycy szczególnie teraz budują takie.
No bo... Okej.
Bo elektrownia atomowa taka zwykła, która jest, taka, którą chcą tu budować w Polsce, to jest tragedia. To jest rzecz na co najmniej sto tysięcy lat, ludzie będą cierpieć z tego powodu. Jeżeli się nic nie stanie oczywiście.
<laughs> Właśnie.
Bo to, co się stało w Fukushimie, to jest tysiąc razy większa katastrofa niż była w Czarnobylu, wierzcie mi. Ja mówiłem sto razy, pomyliłem się, to jest tysiąc razy większa katastrofa. Jak teraz oceany sześćset kilometrów od Japonii są już tak zanieczyszczone, że nie można ryb tam spożywać. To sobie wyobraźcie, a te oceany są połączone, to wszystko.
Mm, się pomiesza.
A ile tego opadu radioaktywnego tutaj spadło, było go tak dużo, że laboratorium norweskie, które, które publikowało, w końcu przestało publikować i zniknęło to wszystko ze strony internetowej. No ale
A wiesz, wiesz może jak to w, w, rozwiązali ci Chińczycy w tych, ra, ra, w tych elektrowniach termojądrowych?
reaktor. Elektrownie torowe budują.
To, nie, chodzi mi o te termojądrowe, gdzie jest synteza wodór, yy, tych jon, jąder wodoru.
Nie chcę się teraz zagłębiać w te szczegóły techniczne, bo przypuszczam, że poza nami to nikogo nie interesuje.
A dla, skąd, dla, skąd takie przypuszczenie?
Że co?
Że to nikogo nie interesuje?
Kogo to jeszcze interesuje? Technologia produkcji.
No, ja jestem fizykiem, także...
Ale wiesz, to potem razem.
No to trzech, no trzech.
No.
To zrobimy sobie kiedyś spotkanie w trójkę.
Nie, no ale to jest wiadomość taka dosyć szeroko wartościowa, dlatego że...
Nie, zimna, zimna fuzja już dawno istniała, tylko problem polega na tym, że przecież my wszystkie technologie, które mamy, są technologie z przełomu dziewiętnastego dwudziestego wieku.
Innym się potem opowie, nie?
No, zgadza się, tak.
Przecież obecnie nikt nie jest zainteresowany tym, żeby cokolwiek dla ludzi zrobić. Najlepszy przykład. Benzynę bezołowiową miano już w zasadzie w latach czterdziestych. A zaczęto ją wprowadzać w latach dziewięćdziesiątych, kiedy koncernom się z, z, zużyły te aparatury na, na, na ołów, gdzie ołów jest potwornie trujący, że myśmy sobie wpuścili w atmosferę, w ziemię gigantyczne ilości ołowiu. Przecież przez ołów upadło Cesarstwo Rzymskie, bo oni jedli na naczyniach ołowiowych i się zdegenerowali, klasa rządząca się zdegenerowała wskutek ołowicy, na którą chorowali cesarze i tak dalej. Dobrze, my mamy, my jemy to, co my jemy. Przecież samochody jeździły sobie, ten ołów opadał i do gleby się dostało, to się dostaje do, do, do roślin, to w chlebie, jeżeli tak zbadać, to ja podejrzewam jeszcze w tej chwili sporo tego jest.
Wszystko zjedliśmy, tak.
I, i ileś tam tych, tego typu, teraz w Polsce przecież gość wynalazł urządzenie już kilka lat temu, które neutralizuje uderzenia samochodów.
W sposób taki, że praktycznie powyżej, nawet powyżej czterystu kilometrów na godzinę, jeżeli uderzy w ścianę, nie ma śladu. I co? I jest też szlaban na to, bo to się nikomu nie opłaca. My, my, my nie rozwijamy nowych technologii, bo koncerny sobie rozwinęły potężne, że tak powiem, yy, zaplecze i pracy, i fabryk i tak dalej. I każde uderzenie jakąś nową technologią w to wszystko powoduje straty i oni nie są zainteresowani. Dziennikarze też nam wodę z mózgu robią, bo są opłacani przez nich. I mamy to, co mamy przecież w tej chwili.
Ta, ta tak zwana zimna fuzja, to co już w latach osiemdziesiątych było znane, wielkie dyskusje były i tak dalej, to przecież w tej chwili, jak go się nazywa, Andrea Rossi, ten Włoch, on to propaguje, on sprzedaje aparaty, nawet mega, megawatowe elektrownie już sprzedaje i, i to funkcjonuje, wiesz, to on, on tam daje gwarancję chyba na dwadzieścia pięć lat z tego, co ja, ja się orientuję.
Ale tego się, to się nie przebija, bo to się nie opłaca. Dużo lepiej załadować uran, zrobić praktycznie sobie no, no piekło, bo to rzeczywiście przecież te elektrownie, które działają na zasadzie takiej typowej elektrowni atomowej, to jest przecież zużywanie gigantycznej ilości uranu, z którym potem w zasadzie, no jeżeli Rosjanie powiedzmy mieli technologię, że z tego potem bomby, bomby atomowe się robiło, w zasadzie do każdej bomby termojądrowej jest potrzebny zapalnik w postaci takiej bomby zwykłej atomowej. Nie do, do zwykłej bomby atomowej jest potrzebna ta masa krytyczna, to jest gdzieś tam w granicach kilo dwadzieścia, kilo trzydzieści czystego uranu dwieście trzydzieści pięć. Nie? Powyżej tej masy następuje reakcja łańcuchowa, która staje się niekontrolowana, następuje wybuch. Który z kolei, jeżeli w pobliżu mamy deuter i tryt, powoduje syntezę tych dwóch pierwiastków, tych dwóch atomów i to już w ogóle gigantycznej ilości wyzwala.
Tak jest.
Zresztą Rosjanie zdetonowali tą car bombę w górnych warstwach atmosfery w sześćdziesiątych latach. No, wybuch był stukrotnie, nie, tysiąckrotnie większy niż wybuch bomby, która została rzucona w Hiroshimie i Nagasaki. Nie? Także, że te technologie są, istnieją i fuzja jądrowa zimna polega na tym, że, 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 że w zasadzie łączy się yy, pierwiastki proste w wyższe i przy okazji powstaje sobie energia i to jest już kontrolowane, tylko że...
Ale w jaki sposób się ten zapalnik otrzymuje bez...
A, ale o co, o co chodzi? O bombę czy o...
No bo nie, nie potrzebujesz bomby atomowej, żeby to uruchomić, tak? To jest zimna fuzja.
Nie, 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 to jest zupełnie inna...
To co innego.
To już tam by trzeba było technicznie.
No ale pocierając ręce nie wytworzysz takiego ciepła.
Znaczy, jest to proces, jest to proces, który polega na tym, że, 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 że wydziela się ciepło pod kontrolą, no, które można spokojnie wykorzystać do dalszych celów i to wszystko. Najprościej tak, żeby powiedzieć. Nie? Gdzie przy, przy produkcji za pomocą uranu to, to, to uzyskujemy to ciepło na tej zasadzie, że się łączy ze sobą, znaczy się wsuwa się pręty uranowe w, w, w specjalny blok, który spowalnia, neut, y, y, spowalnia, spowalnia, spowalnia cząstki alfa.